Witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy kiełbasę szynkową i to będzie bardzo dobra alternatywa dla tych, którzy nie mają wędzarni. Mam tutaj trzy szyneczki, teraz sobie je zważę. Szynki zważone, teraz musimy je obejrzeć, powycinać żyłki, błonki i szynkę musimy pokroić w dość grube kawałki. Za chwileczkę pokażę jakie. No i szynkę kroimy w takie nierówne, dość duże kawałki, ale te kawałki nie mogą być większe niż nasz lejek, na który nakładamy jelito, bo inaczej nie przeciśniemy. Sukcesem wizualnym w tej kiełbasie będzie to, jak pokroimy tą szynkę. Jeszcze raz przypomnę, że kroimy ją nierówno. Nierówne kawałki. Nie. Szynka jest już pokrojona, mają to być kawałki, tak jak widać, takie coś typu szarpane. Nierówna kostka, ponieważ to później w przekroju w kiełbasie będzie brzydko wyglądało. Teraz odważymy sól. Soli damy 19 gram na kilogram mięsa. Wsypujemy sól i teraz musimy dobrze wyrobić. Sól w szynkę wmasowana. Odstawiamy w chłodne miejsce, a teraz mamy czas przygotować sobie resztę przypraw. Mam już przygotowaną mieszankę przypraw. Teraz tą mieszankę wsypiemy do całości. Teraz Wam powiem, jakie przyprawy i w jakich proporcjach dać. Ja już to sobie wymieszałem, a teraz wspomnę Wam o przyprawach. Zacznę od początku, czyli od soli. Sól 19 gram na kilogram mięsa, cukier 1 gram na kilogram mięsa, gorczyca w ziarnach biała 1 gram na kilogram mięsa, czosnek granulowany 1,5 grama na kilogram mięsa, czosnek staropolski 1,5 grama na kilogram mięsa, pieprz czarny 2 gramy na kilogram mięsa i pieprz biały 2 gramy na kilogram mięsa. Po wyrobieniu, jak widać, musimy przygotować nadziewarkę. Do nadziewarki potrzebny w tym przypadku, ponieważ to są duże kawałki mięsa, jak największy lejek mamy i osłonki kolagenowe. Ja mam takie brązowe, średnica 65. Osłonki mam takie brązowe, kolagenowe, one się już to od 3 godzin moczą. Jedna osłonka jest już założona na lejek, nadziewarka pełna, no i zaczynam nabijać. Tak mi to wyszło, tak wyglądają szynkowe. Jeden dłuższy, dwie mniejsze, ale zrobię jeszcze 4 mniejsze. Tyle wyjdzie z całości farszu.
Tak wyszła moja szynkowa. Mam 6 mniejszych, jedna dłuższa. Teraz rozgrzewamy piekarnik do 120 stopni i będziemy piec około godzina, może do półtorej. Zobaczę, ocenię, później Wam powiem. Kiełbasę ułożyłem na kratce, tak aby był luz od spodu, od góry, mniej więcej po środku piekarnika. No i czas start. No i po półtorej godzinie tak wyglądają. Teraz odparują, ostygną, a jutro będziemy próbować. No i po wystygnięciu kiełbaska wygląda tak. Tak wygląda w przekroju. Wygląda pięknie, ładna mozaika, widać ją. Ojej. Słuchajcie. Bardzo smaczna. Pieprzna. Smak szynki jest. Ale pyszna. Ojej. Naprawdę dobra. Nie mówiłbym wam tego, gdyby mi nie smakowała. Ale jest naprawdę parz. No zobaczcie, jak ona wygląda. Coś pięknego. No to jeszcze plastereczek. A w ogóle to wam pokażę, jak skórka schodzi. O. I zeszła. Bardzo smaczna. Lepsza niż sklepowa. Poza tym powiem wam, że teraz te sklepowe to już smaku nie mają. A przy próbowaniu tej szynkowej to tak bym się przeniósł w czasie. No ale okej, słuchajcie, przede wszystkim zachęcam Was do zrobienia tej szynkowej. Smak, zapach i prostota w wykonaniu. I myślę, że jest to kiełbasa dla każdego. A więc, kochani, nie przedłużając, zapraszam Was na grupę Gotowanie na Spontanie. Tam wymieniamy się swoimi inspiracjami. Jeżeli jeszcze mnie nie zasubskrybowałeś, zasubskrybuj. Będą Ci przychodziły przypomnienia o kolejnych moich filmikach. Nie zapomnij również o social mediach, TikTok, Instagram. Tam również mnie znajdziesz. Gotowanie na Spontanie. Zapraszam i dziękuję Wam, że tu jesteście. Do następnego.